Piesku, bo się... Chodź. Chodź, bo wpadniesz do wody. <laughs> Super jesteś. Napijesz się? Chodź. Co, zająca goniłeś? <laughs> Piesku, zając to jest szybkościomierz, a ty to jesteś żółwik w stosunku do niego. Ale zew krwi <laughs> jest. Nie? O, deszcz pada? Czy wiatr wieje? Deszczyk nadają. Za godzinkę. O, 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 coś się pisze. Co tam jest? Co tam się stało? O?